Siemanko, witam was na moim kanale. E, mamy tutaj parę rodzicielską. E, dzisiaj powinien się maluch wykluć, e, więc już jestem. Chcę to zobaczyć, czy e, ten maluch jest, czy jest ogrzany, czy jest najedzony. E, I zaraz zobaczymy, ale malucha nie widzę, więc nie za dobrze. Zaraz zobaczymy, co się dzieje i dlaczego tego malucha nie ma. Dlatego muszę, muszę te papugi stąd wygonić jakoś. Dobra, że to jest samczyk, co musiałem jakoś poradzić. Nie wiem, czy widzicie, ale to jajko na samym środku jest już nadziobane, więc to jest e, chwila e, tak jakby e, czasu, żeby to się wykluło. Prawdopodobnie to będzie albo dzisiaj w dzień, albo dzisiaj w nocy, więc e, ja na razie uciekam, zostawiam, niech je ogrzewają, niech maluch się wykluwa, e, a wam pokażę za chwilkę inne papugi. E, ostatnio wspominałem wam, że e, ten maluch e, się coraz lepiej czuje, więc trafił takiej, do powiedzmy takiej klatki przejściowej. E, jeszcze kilka dni e, i jak papugi wyniosę, to wyniosę go razem z samiczką e, już do tej właściwej woliery. Jak widzicie, e, głos mu dopisuje, aktywność mu dopisuje, lata, e, staje na tej nóżce, gdzie e, miał ten usuwany pazurek, więc wszystko jest z nim ok. A tutaj tutaj przejście miałem zrobić, ale wyłączyło mi się nagrywanie. Tutaj zaczepia mnie samiczka Pineapple Redface. Tam jest jej samczyk. No jak, jak wiecie, znacie ją, że ona w ogóle się nie boi. Jest mega towarzyska. Możecie ją zobaczyć od e, spodu, jak wygląda. Jestem ciekawy, czy w tym sezonie e, pójdą do lęgów. E, w lato będzie miała skończone półtora roku. Jeżeli to nie wypali, to na zimę będzie miała skończone dwa lata e, i prawdopodobnie wszystko pójdzie ok. E, liczę, że przynajmniej teraz zniesie e, jakieś jajko. Nie musi być zalężone i tak dalej. Fajnie by było po prostu, żeby miała już tą praktykę teraz zrobioną, żeby w razie czego na zimę wszystko poszło po mojej myśli. A to jest ciekawostka, zaraz wam coś opowiem. To, tą ciekawostką jest to, że czasem jest nowa młoda para To pierwszy raz potrafi zawalić lęgi. I to mi się zdarzało dosyć często. A no, kiedyś się tym ogólnie przejmowałem, bo papuga miała powiedzmy jajka, e, zalężonych była powiedzmy połowa i ta połowa się wykluła. Więc to nie było jakieś mega osiągnięcie, ale zauważyłem, że właśnie po takim doświadczeniu w kolejnych lęgach e, taka para e, już wiedziała, co robić i e, te lęgi naprawdę były super. Więc dlatego liczę, że niektóre młode pary, które teraz dobrałem, będą, przeprowadzą teraz lęgi, nie muszą być udane, ale wiem, że w następnym roku po, te, po takiej parze mogę spodziewać się dużo, dużo więcej i taka para powinna wtedy mieć udane lęgi. A tutaj po lewej stronie dwójka pary rodzicielskiej, później są trzy młode, jeden młody do budki się schował. I tutaj mamy od prawej strony opalinka, którego nie widzieliście ostatnio. Zobaczcie, jaki jest fajny, czerwony. On się jeszcze wybarwi, wypierzy się, więc jeszcze będzie może trochę bardziej ten, ten czerwony wyjdzie. Opalinek, z tego co pamiętam, jest chyba samczykiem. Musiałem to zweryfikować, ale zobaczcie, jest mega fajne. W środku mamy Diluta, jest z nich najmniejszy. I obok Diluta mamy Pineapple, więc to fajnie to wygląda. Muszę się zastanowić znowu, co zostawiamy, co nie, bo tutaj naprawdę mamy duże pole manewru. Na razie prawdopodobnie większość papug zostawię. Poczekam na drugie lęgi, zobaczę, co się wykluje i wtedy będę decydował. Kiedyś popełniałem ten błąd, że pisali do mnie ludzie, że chcą kupić papugę, chcą zarezerwować i tak dalej. Ja nie wiem, chyba bałem się tak jakby mm, im odmawiać. Mówiłem, że zarezerwuję i tak dalej. Jak się wykluwały papugi, to wtedy im dawałem, dawałem do wyboru te papugi, a dopiero samemu sobie gdzieś tam zostawiałem. Teraz tego błędu nie popełniam, mam więcej asertywności w sobie i my jako hodowcy właśnie tak powinniśmy postępować, że najpierw zostawiamy sobie. Przede wszystkim powinniśmy, jak dajemy słowo, powinniśmy go dotrzymywać. To jest powiedzmy taka pierwsza zasada. Druga zasada jest taka, że e, najlepsze ptaki zostawiamy zawsze sobie. Jeżeli potrzebujemy danych ptaków, jeżeli nie, to e, możemy je wtedy dalej e, sprzedać. Fajnie, jeżeli byśmy robili to naszym znajomym, zaufanym hodowcom. Wtedy wiadomo, że oni kiedyś się nam za to odwdzięczą. A tu jak widzicie, e, mega ptaki. E, ja czekam w tej chwili na e, wyklucie się rudosterek. Na pewno będą aktualizacje. E, jeżeli pojawią się te papugi e, dzisiaj, e, to pewnie dam posta na Facebooka.
A aktualizacja z filmikiem pojawi się prawdopodobnie w dniu kolejnym. I co? Ja czekam na te młode i widzimy się jutro. Pa!